Dobra, elo mordy. Dzisiaj jest trochę inny odcinek i bardzo wam dziękuję z tego. Robimy special na 12 subów. Bardzo dziękuję, że daliście mi 12 subów, więc mam też 12 subskrybentów. Nie wiem, to są suby czy subskrybenci, 12 subskrybentów, 12 subskrybentów. Mam to, więc bardzo dziękuję, że wbiliście albo daliście tyle subów. I trzymajcie tak dalej. Dzisiaj robimy special w Minecraft. O, special na 12 subów i bardzo dzięki, bo aż mi mocno bije serce, jak weszłam na mój kanał, zauważyłem, że mi to daliście. Mi jest bardzo fajnie, więc tak dalej trzymajcie, wbijajcie suby, a my robimy special. I będą też special. Teraz 20 subów i kolejny special z 12 osób, nie wiem. Dobra, więc mogę już skina przebrać, bo wczoraj nie mogłem. Dobra, nie mogę. Dzisiaj nie ma z naszego tego świata, tego daj suba, bo tu mamy swój ten. Wchodzimy na taki kraj Polska i tu będzie, widzowie, special. Bardzo fajny special. Zrobię zaraz cięcie, tylko przygotuję, zaraz będziemy się widzieć, tylko muszę wejść. Minecraft dopiero zrobię cięcie. Dobra. Na to nie patrzcie jak coś. Na razie. Dobra, widzowie, i po tym filmem ma być 20 subów. Wtedy będzie kolejny odcinek z Minecraft. Jak chcecie. I nawet jak chcecie, to wy możecie decydować, jaki odcinek mam nagrać, z jakiej gry ja sobie zainstaluję, ja się nie martwię. <laughs> Dobra, dobra. Ja robię cięcie i zaraz się widzimy. Elo. Widzowie, jesteśmy z powrotem. W tym, aż mi go jest gorąco w serduszku. Jak coś, to wejdźcie na mojego skina, nie patrzcie, bo no bo po prostu nie chcę mi się załadować. Mój skin jestem Alex. No dobra, ale tamto to ki. Teraz tak. Bardzo mi serce się nagrzało, jak wbiliście 12 subów. Więc róbcie tak dalej, a my zaczynamy special. I jak coś jest, widzowie, to wtedy bardzo wam dziękuję i wbijajcie tak dalej. A to tak bardzo mocno kliknijcie mocno w ten dzwonek. I suba, dobra. Zaczynamy special.
Patrzcie, widzowie. Special nasz. No, to widzimy. No. Dobra, dziękuję widzowie wam bardzo. Ten moment był dla mnie najważniejszym momentem. Nasz special jest udany. Dzisiaj będzie to z dworu kolejny odcinek będzie. Ale tak na serio. No i bardzo wam dziękuję za to. Więc ja tylko sobie ustawię tu i zaraz będzie kolejny odcinek. Gramy z moim bratem, widzowie. Więc zaraz będziemy się z powrotem widzieć. Na innym świecie. Więc tak. Bardzo wam dziękuję. To będzie do robienia specjali różnych albo jak coś, to potem będą fajerwerki wymienione. Więc tak. Ale to jak będzie 20 subów, albo to też. Nie, no nie wiem, jak to jest. Dobra, więc fajnym przywitaniem. W sumie nie fajnym, tak. W sumie, no, nie wiem, jak wam to powiedzieć. Skończymy odcinek. Więc fajnie z wami było. Bardzo, no lubię. Bardzo. Widzowie. Więc robię to. Robię to ryzyko. Robię to. A jak coś, to ta seria jeszcze będzie trwała. No zabiję się, ale będą jeszcze, więc było fajnie, widzowie. Lubię was, no tak by powiedzieć. I bardzo wam dziękuję za 12 subów. Więc tym przywitaniem kończymy odcinek.